Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Don't Starve Pocket Edition z odkrywania postaci. Zanim zacznę odcineczek, tylko kilka słów z menu wyjaśniających. Ostatnio miałam problemy, problemy z nagrywaniem i te problemy ukazały się właśnie na tej serii, na jednym z odcinków, gdzie zmarnowałam jakieś czterdzieści pięć minut, bo odcinek był, muszę Wam przyznać, przezajebisty, bo nagrywałam go w naprawdę dobry dzień i byłam, wiecie, tak po prostu jak petarda, nie? No, rozwaliłam system, mimo że odcinek był, byłby nudny, bo był ze zwiedzania terenu, ale to zaraz Wam pokażę. W związku z tym, że udało mi się naprawić ten program po aktualizacjach i różnych instalacjach, to straciliśmy trzy i pół dnia, ponieważ przez te pół dnia i kawałek nocy podjęłam jakieś cztery próby nagrania z wyjaśnieniami, co się stało, i te nagrania po dwóch minutach na przykład się usuwały. I plik był uszkodzony i nie mogłam go w żaden sposób odzyskać. Dlatego jest prawie, że już połowa dnia osiemnastego, czyli dzisiaj zrobimy sobie osiemnasty, dziewiętnasty, dwudziesty i dwudziesty pierwszy. Ja sobie to na kartce zapiszę, tak żeby Wam zadośćuczynić po prostu, co będę robić. Zobaczymy, przepraszam. Troszeczkę mi się odbija, zjadłam sobie bardzo, znaczy odbija, mam nadzieję, że po cichu, że tego nie słychać. Zjadłam sobie tak dobrą kolację. Po prostu z jajeczka sobie ugotowałam, własny majonezik sobie nawet zrobiłam, a więc e, mam nadzieję, że humorek na ten odcinek będzie dobry. Tak jak obiecywałam w poprzednim, poszłam tutaj, pozwiedzałam całe bagna, pozwiedzałam górę, zabawy było co niemiara i żałuję, że to się nie nagrało. Szczególnie tu, na tym pasie, to były takie perypetie. No i odkryłam oczywiście też um, ten stół. Yy, bardzo dużo różnych rzeczy nazbierałam, wszystko jest tutaj pięknie w skrzynkach. Odkryłam również, że nie mogę klikać w te skrzynki tutaj z powodu namiotu i muszę robić tak, ale spokojnie. Um, o Jezu, <laughs> jeszcze bym weszła do namiotu. E, mamy ptaszka, ale nie wiem, czy to było w tamtym odcinku, czy nie. Mm. I chyba tyle z rzeczy, które pamiętam. A nasza skrzynka... E, ojej, wezmę tą zgniliznę. I mamy, właśnie, miałam iść Abi do obudzenia. To była, że tak powiem, misja na dziś, więc zaraz się tym zajmiemy, a nawet pójdziemy teraz, ponieważ gdyż iż... <clears throat> Halo, dodaj nawóz. Jest już popołudnie, czyli nasza siostrzyczka ma trochę więcej siły, ale, ale, ale ja na szybko wrzucę po prostu do skrzynki um, to przechowaj, bo troszeczkę mi ciąży to. Podziel... Podzieliło się? Podzieliło się. Dobrze, przechowam... Kuźwa. <laughs> Sorry. Um, przechowaj wszystko pięknie, prawda? To przechowam tu, zdaję sobie sprawę z tego, z tego... Zdaję sobie sprawę z zaistniałego bałaganu, może tak. Um, mamy też wędkę w ekwipunku, ponieważ... Y, dobra, nasiona, skuszę się. Łowiłam y, rybki y, po zmroku, no po zmroku, y, ponieważ żabki wtedy znikają, więc jest y, ku temu bardzo fajna okazja i już widzę, że jestem y, Pełna. Bo <laughs> kolacji aż mi się ciężko ruszyć, żeby i też wykrzesać z siebie jakieś więcej emocji, więcej energii i w ogóle. Chodźcie, patałachy, do mnie. Chodźcie, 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 wszystkie, wszystkich was zapraszam. Moja siostra bardzo chętnie się z wami pozna. Siema. Kuźwa mać! Czekajcie, ja mam matkolec. To też zdobyłam. Dobra, siostra, bierz ich. I gituwa, patrzcie, jak ona sobie pięknie z nimi radzi. Ja sobie pójdę po nasionko, prawda? Może trochę powalczę. Żeby jej się nic nie stało. Ja już zacznę zbierać luty, prawda? Um, chyba mnie ktoś woła, trudno. Jak coś ode mnie chce, będzie musiał przyjść, ponieważ gdyż już siostra, zostaw kokon w spokoju, pająk pobij się z pająkiem. Zjem sobie nasionka, żeby nie być głodnym. Wrócimy do obozu, zrobimy sobie żarełko. Aha, no i pozbierałam też kamień na pewno, pamiętam. Nie pająk! O, czekajcie, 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 bo ja muszę z nią iść, bo ona jest naprawdę silna, a ja nie chcę, żeby mi zniszczyła kokon. A chociaż o tej porze mogłaby się naprawdę sporo rzeczy... Mogłoby się... Czy zdążę na jeszcze jedne pająki? Dobra, chodźcie szybko, lecimy na pająki tam na bagnie. A nuż mi się zdążyć, y, uda zdążyć. A i będziemy mieli... <clears throat> Zostaw krzak, chciałam. Żeby sobie tak, wiecie, podjeść, żeby tylko dosłownie y, przeżyć. A nuż nam się uda i będziemy mieli dodatkowe fanty. Jak daleko to będzie? Jak daleko? Halo. Halo. Bagna. O, jesteśmy. Biegasz, nie chce mi się, absolutnie nie chce mi się, jakby jestem już zbyt zmęczona. Dobrze, chodź. Siostra, dajesz. Ałaj, no jeszcze oberwałam, no. Kurczę, chodź. Pająk. No weź ją. Ja wezmę sobie biegacza. <laughs> Ty się zajmij nim, a ja się wezmę biegaczem. Dobra, chodźcie. I wracamy. To by było na tyle, prawda, z przygód naszych. Nie no, żartuję, nie będziemy aż tak nudno. Ja wrócę do obozu. Się oporządzę z tym wszystkim, przygotuję sobie żarcie. Um, I w sumie mogę iść nawet do namiotu, jak się przygotuję. O, to sobie wezmę, to się zawsze przyda. I pożyjemy, zobaczymy, co mi wyjdzie. Nie podobają mi się napisy, jakie są skierowane do naszej postaci. Jakieś ogary, coś tam. Bo chciałam się położyć, ale... No właśnie, śmierć czyha? Nie rozumiem do końca, o co chodzi. Przygotowałam sobie jedzonko. Um, właśnie, ptaku, ptaku. Jakajcie muszę mięsem napakować. Już tyle mięsa mam na zużyciu. Chodź tu, chodź tu, czekaj, czekaj, czekaj. Skrzynko moja.
E, brr. Co ja w tobie mam? Jakiś gunwa. Przechowam to i przechowam to. To wezmę, bo mam pajęczą sieć akurat. Um, reszty nie mam, ale to też pozbieram, bo to też jest do wymiany do króla. Mm, chciałam przesmażyć to mięso. To mięso. A to czemu się nie schowało? Muszę je schować do lodówki, aż żal takiego mięska. Dobrze. Mm, szybciutko poprzyrządzam. I w sumie zastanawiam się właśnie, co moglibyśmy w kolejnym porobić. Widzę drzewa do ścięcia i tam u góry są do spalenia, więc też się tym zajmiemy. I się zastanawiam, co i jak. I tak przepalę wszystkie. Um, bo tak czy siak... Oho, siostra już coś ode mnie chce, cudownie. Okej, jestem. O nie, drzewka zaczynają. O nie, o nie, zima się zaczyna. Zrobiłam siostrze y, kolację i wracam do gry. O, no, błagam. Muszę je szybko ściąć, póki jeszcze gary próbują mnie osaczyć. What the fuck? Jakby mam siostrę, więc spoko, ale wy słyszycie, jeżeli coś się dzieje. Ja nie słyszę nic i to mnie najbardziej chyba niepokoi. Mm, tamten drzewo... <laughs> Dobra, tego już zetniemy. Tam też mi piękne duże drzewko urosło. Żal mi. One przyjdą jak nic, psy. Bo co innego może takie ostrzeżenia, że tak powiem, dawać. Dobra, chodźcie. Dobra, tak czy siak muszę spalić te drzewa. I... Um, oho, lecę, lecę, lecę. Siostra, bierz ich. Dobra. Siostra, bierzesz, dajesz, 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 dajesz. Dajesz, siostra, bierz go! Dobra, mamy. Jeszcze jeden powinien gdzieś być. Nie widzę, że mi życie spada. Widzę, spokojnie, mój indykator. Indi, indicator? Jak się to nazywa? Niepokoi mnie to, bo powinien być jeszcze jeden. To jest niemożliwe, żeby tylko dwa przeszły. Przy drugim już, że tak powiem, podejściu. Okej, dobra, jak są dwa, to są dwa. Nie będę narzekać, chodź. O, siostra, jak miło, że jesteś, chodź. Zabij go. Dzięki. Przyda się na coś przynajmniej. Mm. Może ja te kasztany jednak zostawię w lodówce. I już zacznę chomikować, że tak powiem. E, to też przechowam. Kulkę se zjem. No i pięknie. Um, a miałam ptaka nakarmić właśnie. Dobra, daj. Raz. Dwa. Przetestujemy, ile będziesz chciał. Trzy. O kurde. Coś drogo u ciebie te jajka wychodzą, ptaku.
Okej, on już nie chce. Dobra, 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 <laughs> strzeliłam. Um, pięć jajek, czyli tak jak zapamiętałam. Boję się, że mam za małą lodówkę. <laughs> I dobra, to jest tak. Przechowaj to. Przechowaj to. Prawdopodobnie dzieliłam w kółko te... te. Nie, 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 błagam. O, czekajcie, ja lecę zbierać. Lecę zbierać jednak to drewno. Jest ono... Pizdu, wypierdzielać mi się. Nie, siostra! Kuźwa mać! Znowu stracę ją, ale przynajmniej po ataku psów. <clears throat> Definitywnie muszę tutaj zrobić mur. O fuck. Definitywnie to w jakiś... A, dobra, te drzewa trzy, trzy trzeba wyciąć. I wtedy idealnie sobie... Weź, odpinkol się ode mnie, żabo. Ja zbiorę sadzonki w sumie. Póki jeszcze nie ma zimy, może mi odrosną przed zimą. I niestety nie mam, nie jestem w stanie nawieść e, tych krzaczków pięknych naszych. Chyba że mi się zrobiło w ostatniej skrzynce, tylko muszę się obrócić na wszelki wypadek. Wiem, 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 perspektywa taka dziwna, ale jeszcze się... Kuźwa mać! Znowu siostra do mnie pisze. A, tu, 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 już. O matko. Dobra, sorry, cięcie. Masakra, jak nie kucharzem, to jestem... Mm. Jak się nazywa taka osoba, która przekazuje wiadomości od jednej do drugiej osoby? Nie wiem. Yy, I prawdopodobnie szybko się nie dowiem, bo muszę pozbierać te rzeczki. Dobra, żaby poszły w pierniki. Dobra, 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 żaby poszły. Yy, więc pierwsze co ścinam drzewa, a drugie co pójdę szybko ryby połowić, żeby mieć jakiekolwiek zapasy żarcia. Yy. Później będę martwić się o całą resztę. Tylko żeby mi tu żaden z kuźwa nie wstał, yy, wiecie, drzewiec. Chociaż może jak trzy drzewa zetnę, to jeszcze się nie obudzi. Chociaż znając moje szczęście, to... No. I zaczniemy. Po prostu wieczorami będę musiała, czy tam nawet zimą, zrobić ten mur piękny, kamienny, of course. Bo inaczej to się nie da. Dobra, lecimy. Orzeszki. Tam jest zieloniak, jak miło. I teraz tak. Ten mur będzie musiał iść w ten sposób. Tu, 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 tu. Zobaczymy, jak ta trawa będzie przeszkadzać, to się ją wytnie. Na razie mi nie przeszkadza. Mm. To wezmę do ręki. To wezmę do ręki. Lecimy szybko schować do lodówy, co mamy. I w sumie bym się... Przy... Nie, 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 ryby miałam połowić. Nie ma żadnego spania. Przechowaj. Tutaj to przechowaj. Um, dobra. <clears throat> Idziemy resztę rupieci poodkładać, typu linę. Przechowaj.
Przechowaj. Dokładnie. To przechowaj. Um, węgiel jest tu. Dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Ajajaj, przechowaj raz i przechowaj dwa. Następnie tu mamy to. Więc patyki przechowamy. Um, podziel grupę i patyczki do przechowania. E, chwila, gdzie był ten glutek? Był tu. Przechowaj glutka. E, pff. I teraz drewno mam chyba tu. Nie, drewno mam dalej. Nie tam, nie tam, nie tam. Kuźwa mać. Ten namiot to jest o kant dupy rozbić. Ten namiot powinien być tu. I to jak kuźwa bardzo. Ach, dobra, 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 nie ma stresu. Nie denerwujemy się, bo jest to bezcelowe. Mm. Rybkę sobie podjem. W sumie. Mamy dzień dwudziesty, jeszcze dwa dni, dobra. E, odcinkowe. Krzak porzeczki zbieramy, of course. Nie wiem, co robić, nie wiem, co robić. Um, ale przynajmniej nam się ładnie podleczyło żyćko. Dobra, to przechowaj. To drzewo tylko trochę podrosło. Dobra, w sumie idziemy do króla. Rozmienimy sobie fanty. Myślę, że to będzie dobry pomysł na razie. Glumerek. I pozbieramy w sumie, co mi się napadłuczy. Albo pozbieramy kupy. To też jest dobry pomysł. Oj, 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 oj. Dobra, ja utnę tego brzozowca, zasadzę dwa brzozowce i zostawię to już do następnej wiosny. To jest bardzo dobry pomysł. I e, w sumie jedyny chyba rozsądny, e, bo jak ich nie wytnę, to one się nie zniszczą. Raz i dwa. Dobra. E, biegacz zostawię. Lecimy na razie do króla. Oj, masakra, masakra. Stresuje mnie ta zima, bo nie jestem do niej praktycznie przygotowana. Czekaj, chodź tu, świnka. Masz. Ja wiem, że jesteś głodny, wiem. Dzięki. Kupa mi się przyda. Ten ma wszystkie rzeczy. Chodź do mnie, glumerek. Nie glumerek. Skrzynecko moja. Ja nie lubię tego seplenienia. Tu mamy futro wołka. Mamy to i mamy gnoma. I to w sumie możemy u niego wymienić. Dobra. Gnom, daj. Dodaj. Dodaj. I dodaj. Dobra. I tak sobie myślę, wypadałoby iść do pająków, ale nie mam siostry. Bez siostry tak do dupy iść na pająki. Mamy tam naprawdę fajne kokony, więc um, jeszcze by trzeci przyniósł i byłoby naprawdę rewelacyjnie. Dobra, zetnę to drewno jeszcze. Jeszcze zetnę, póki, póki ma, że tak powiem, liście i póki mogę to rozsadzić. I myślę, że na tym dzisiaj się skupimy w sumie. Na takim rozsadzaniu i zbieraniu tak ostatecznie już tego <laughs> drewna, bo No kurde, zbliża się zima, nie ma co. Te, mm, zasać. Nie da się tego ukryć w ogóle. Nasionka. I teraz się zastanawiam, czy mogę w którąś stronę iść. Żeby iść w którąś stronę, żeby odkryć jeszcze teren i coś osiągnąć w ogóle. Nie wiem. Kurczę, I'm so stressed. I am so stressed. Nie wiem, ta zima mnie tak wyjątkowo... Mam złe przeczucia co do tej zimy. Um, o, w pizdu. Właśnie o tym mówiłam, że ja nie muszę ich wcale dużo... Ach. Ty kurde mały gnoju, zostaw mi mojego... Zostaw. Znaczy, ja sobie wezmę te brzozowce i sobie je zasadzę. Zniknęły. No dobra. Czyli już tu nie tniemy. Git. A może się przejdę? Przejdę się, odkryję sobie teren, bo nie mam co robić, tak czy siak nie wzięłam jedzenia, super. Mm, tak czy siak nie mam co robić, a jak przejdę się granicą, to przy... Czekajcie, wezmę grzybka. To coś pozbieram, tak? Kulki chociażby. Aha, już widać, że zbliżamy się do granicy, bo te kulki latają jak szalone. Yy, I pożyjemy, zobaczymy. Oho, minęła mnie właśnie kulka. Mam kolejne... Chodź, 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 kulko. Super. Yy, patyki, mogą być i patyki. Um, kociszop. Jest git. Gałązki. No widać, że tu chyba zakończyłam moją podróż, bo już nie miałam miejsca w ekwipunku. Dobra, bierzemy grzybka raz. Bierzemy grzybka dwa. <clears throat> I co, ja lecę zwiedzać i się zobaczymy po cięciu. Zobaczymy, ile mi się uda po prostu ogarnąć. Zaczyna nam się robić zimno, nie chcę nic mówić, nie przeszłam wcale daleko, a więc oh, zima jest po prostu tuż, tuż, ale myślę, że ma to też coś wspólnego z tym, że mam zimny kamień w ekwipunku. Um, no jak będzie tragicznie, to... O, zeszło, więc jeszcze nie jest tragicznie, to zrobię w razie czego e, po prostu ognisko. Na razie zwiedzamy. To jest dosłownie ostatni moment na zwiedzanie, bo w zimie się nie opłaca. Chyba nadchodzą już te czasy, że nie mam wyjścia i muszę się ogrzać, e, ponieważ jak widzicie, zaczęłam tracić żyćko. Hmm, robi się mega niefajnie. Dobra, wiecie co, ja w sumie nie wiem, przyrządzę sobie i zjem żabie udka. Jedno, bo mi żabka wyskoczyła akurat z... Wiecie z czego. <laughs> Żabka mi wyskoczyła z kulki i był mały fight, ale jest git, w porządku. A no i teraz tak będą te dni wyglądały, będzie po prostu jedna wielka masakra, ale nie chcę zapeszać, jest to pierwsza postać, którą udało się nam w ogóle dotrwać do zimy, więc to jest cud. Widzę, że już nam się kamień ładnie zagrzał, więc mogę wracać do y, zwiedzania, tylko sobie jedno ognisko przygotuję na zaś. A zastanawiam się, czy to nie przyrządzę Nie zjem sobie jednego grzybka albo dwa. Czekajcie. Mam osiemdziesiąt jeden, mam dziewięćdziesiąt sześć. Dobra. Zostawię, bo się pewnie jeszcze spsuje. Lecę zwiedzać dalej. Ta noc jest masakrycznie długa. Zużyło mi się półtorej pochodni. E, i w sumie idziemy znowu do króla świnek. Em, ponieważ gdyż już, e, mam fanty dla niego. Weź, że świnia, nie podchodź mi pod ten. Damy ci to. I jeszcze nasz, y, nasz, nasza skrzyneczka chodząca też ma. Spokojnie, spokojnie. Chodź tu, skrzynko. Mamy tak to. Halo, myślałam, że mogę. Daj. O, mogę? I to. Daj. Super, dzięki. Pozbieramy. I wracamy do domcia na razie. Się rozpakować. Odkryłam, jak widzicie, no spory kawałek. Teraz wypada tutaj gdzieś się przejść. Ale to wiecie, już zima taka niefajna. Więc um, może na pająki pójdziemy, póki jeszcze nie ma nocy, żeby coś tam porobić. Um, nic konkretnego, a jednak dużo. Zobaczmy, może te może jeziorka zamarzły. To by było moje marzenie. Hmm. E, coś ty. Ale żab nie ma. Co to się stało, że żab nie ma? Serio ich nie ma w zimie? Nie ma <laughs> miejsca, chciałam sobie rybę złowić. Mhm. To w sumie zjem. W sumie to też zjem. Widzicie? I to zjem. No i ideolo. Pięknie. Żyćka naprawiona, może... O, zieślał się. Co mi tam indoor chodzi jeden. Dobrze. Gdzie jest moja kupa glumerka? Oho, mam już trzy. Z tego co ja mam, są zarąbiste jako paliwo. Czekajcie. Hmm. Tu mam grzybka? Nie mam tu grzybka? Pewnie zużyłam. Czekajcie. <laughs> Zakręcona jestem, jak nie powiem co w czym. Coś tam w betoniarce. Myślę, że kto siedzi ze mną troszkę dłużej, ten będzie wiedział. Um, to jest tak, zasać. Zasać. I ja mam takie bardzo fajne pytanie. Tu nie ma mięsa, ale tu jest mięso. Więc tak, tu jest świeże mięso. To mogę przechować. To mogę przechować. Zostawię tu jedną kukurydzę, ponieważ chcę przetestować. Albo wezmę dwie kukurydze. A tamtą schowam. Czy, czy to, co myślę, da mi, albo nie, czekajcie, dwa jaja i wtedy jedna kukurydza. Zobaczymy, czy to da mi to, o czym ja myślę, a w międzyczasie zrobimy więcej jajek. Czemu mi się te, te lodówki będą mi się chyba do końca życia już mylić. Do końca serii, sorry. Już tak długo. Mam nadzieję, że tej serii nie będziemy ciągnąć, bo chciałabym mieć też inne serie na kanale. <laughs> A nie tylko w odkrywanie postaci z, Abig- z Wendy i z Abigail, która non-stop ginie przez żaby. Tego się nikt nie spodziewał. Dobra. Wyszły pierożki. Jestem w niebie. Zrobię sobie więcej pierożków. E, w zasadzie tyle, ile mi pozwoli warzywka. Ile mi pozwolą warzywka. Mówić nie umiem. I trzeba iść odłożyć złoto. Dobra, lecimy. Tu jest y, na pewno to, dokładnie zapamiętałam, mm, że jak, że mi się to już nie mieści. Jakim cudem mi... Czekajcie, ja to jeszcze przechowam do fulla, dobra? Ale jak mi się to już nie... A, tu mam jeszcze drewno, okej. To dobrze wiedzieć, że tu jest drewno. Dlaczego mi się patyki nie mieszczą? Halo. Panie Gołda, jak to tak? Sorry. Nie wiem, skąd to było. Ja wiem, że u gamersów, ale skąd to nie wiem dokładnie. Dobrze, skoro tu było to, to dokładnie tu jest złoto. Dużo tego złota, nie powiem. Um, w sumie nie jestem głodna, więc nie zjem tych pierogów. Ale zjem to. Hop. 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 Na regenerację jak znalazł, a w moim przypadku to na pewno się przyda. Um, po dziesięć, razy dziesięć po prostu. Ojej, siostrę mogę się obudzić. Mm. Gdybym tylko nie wzięła wszystkiego z ekwipunku. Yy, tu mam drewno właśnie. I czapę bym zrobiła. Damy radę, damy radę z czapą. Tylko sobie dodam paliwka dwa. I teraz hop. Jeszcze przez przypadek praktycznie odkryłam blueprinta. Dostałam blueprinta na zimową czapę, dokładnie. cztery T, jak znalazł, po prostu jak znalazł. Yy, dobra, nieistotne gdzie ja to mam, istotne, żeby to zrobić. Super. Teraz tak, to przechowaj, to przechowaj i będę chodzić w ciepłej czapce. Dobra, ogrzeję się, ogrzeję się, ogrzeję się i pójdziemy na te pająki w trymigi szybko dosłownie. Mm, pierożki sobie pierdyknę jednak ze sobą, jakby mnie poważnie uszkodziłem, bo siostrę niestety trzeba wziąć. No i z drewnem będę musiała chodzić na razie. Tak coś czuję. Nie, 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 do żadnego namiotu nie idziemy, panienko. Tak, linę przechowamy sobie. Już, zagrzałaś się? Jeszcze sekundę poczekam. O, lecimy, dobra. Poczekałam tylko, aż mi kamień zmieni kolor i możemy biec. Czy to drzewo wróciło? Nie, nie wróciło, ono urosło po prostu. Chciałam powiedzieć, że wróciło ze swoimi liśćmi, ale to w tę stronę nie działa. <clears throat> I tak się zastanawiam, w następnym odcinku w sumie możemy zrobić tak, że mm, że już wam powiem co, już się namyślę.
Yy, że pójdziemy po kamień i będę mogła się... Um, dobra, siostra działa i ja zjem pierogi. Yy, odgrodzić od tych paskudnych żab. Dobra, siostra, walcz ile sił. Ja pozbieram szybko. Siostra, walcz! Walcz, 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 ty okropny. Ach. Siostra, bierz. Bierz je, bierz te stwory, zanim mnie albo ciebie zjedzą. Dzięki. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dla wszystkich starczy. Kocham ja tak zbiorowe, to jest coś cudownego. Dobra, bierzemy. Jeszcze ktoś? Chyba nie. Dobra, idziemy. Chodź. Nie udało mi się. Miałabym ptaszka do jedzenia. E, żadnego innego. Czemu? Co ja mówię? Nieważne. Wracamy do domu. E, I co robimy? Nic nie robimy. Wracamy do domu i idziemy się ogrzewać po prostu, bo tak będzie wyglądała ta koszmarna zima. Chociaż nie, zetnę tu jedno drzewo jeszcze. Póki. Czemu chciałam siecią pajęczą to ściąć? Nie wiem, nie wnikam. Czyli w tym odcinku straciłam i odzyskałam siostrę. Bardzo to niesamowite. Mm. Nie wiem, co chciałam powiedzieć. Weźmiemy to. Wezmę w sumie to do ręki. I odsadzę te dwa drzewa tu z boku i one pójdą też na spalenie. Raz i dwa. Dzięki, biegacz. Siema, co tam dla mnie masz? Kwiaty. Mogą być kwiaty. Z moim życiem to... No. Okej, więc ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Ja lecę spać. Wstajemy rano. Nie jestem e, głodna na szczęście, um, ale mogę tak, mogę sobie jednak dodać paliwko i nie mam co jeść. To zrobimy to w następnym odcinku, żeby nie głodować. Cześć, pa, pa. Oj. Pa!